Witam serdecznie Wagusie na czytanku na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Was. Będzie to króciutkie czytanko, także możecie sobie uszykować kawkę, herbatkę, co tam lubicie i lecimy. I lecimy z tym koksem. Zobaczymy, co tu dla Was los szykuje na luty. Jakie będą tutaj szanse, okazje do wykorzystania, co Was będzie blokować, co, co należałoby zrobić, jak to wykorzystać. Zobaczmy. Jakie wyzwanko? A poczekajcie, jeszcze sobie oczyszczę te karcioszki. Dla Wagusi. Co dla Wagusi? Co dla Wagusi tutaj będzie? Wyzwaniem, szansą. Każde wyzwanie to jakaś szansa, w moim przekonaniu. Więc zobaczmy, co u Was, kochane wagi. Jakie wyzwanie, jaka szansa stoi przed Wami w lutym? Co Was będzie blokować? Co należałoby zrobić? Jak to wykorzystać? Co się będzie zadziewać? Czu, czu, czu. No dobrze. Dopytamy sobie, dlaczego trójeczka, e, dlaczego trójeczka buław? Dlaczego siódemka buław? Czyż w miarę mam jasny przekaz już. Dlaczego dwu, e, arcykapłanka? W tle czytania mamy maga, dwójka buław, paź kielichów. No to ciekawe, kochani, to ciekawe, co tutaj się pokazuje. Szansa, wyzwanie. Macie jakąś swoją wizję. Macie jakąś wizję. Dajcie mi się przyjrzeć, bo to jest moja nowa talia. Eee, I dopiero, dopiero zaczynamy swoją wspólną przygodę. A to jest zupełnie to inaczej pokazane niż we wszystkich taliach. Możecie spojrzeć. E, trójka buław ogólnie mówi nam o wizji. E, mamy jakąś wizję, mamy jakiś cel. E, poczyniliśmy już pewne kroki e, do tego, aby, aby tą wizję zrealizować i teraz czekamy e, na efekty naszego działania. I to jest wasze wyzwanie, albo żeby tą wizję w sobie obudzić, albo żeby podjąć już pewne kroki w celu zrealizowania tej wizji. I tutaj już by trzeba było chyba te kroki podjąć, bo mamy cesarza. A cesarz może mówić nam o tym, Cesarz to jest szef, cesarz, e, cesarz zarządza, cesarz to jest struktura, cesarz to są zasady, cesarz to jest porządek, tak? Em, więc albo, e, to będzie dla Was wyzwaniem, żeby w swoim życiu wprowadzić już jakieś konkretne zasady, porządek, e, skonkretyzować się, albo żeby na przykład otworzyć jak, jakąś swoją działalność i tego dotyczy ta wizja, e, która się tutaj pojawia, e, jak najbardziej, albo to jest jakaś wizja też być może awansu w pracy. Em, no, czemu by nie? No może tak, aczkolwiek bardziej mi się wydaje, że jeśli już, to, e, pójście w jakimś nowym kierunku chyba. E, tutaj bardziej bym powiedziała, że pójście w jakimś nowym kierunku, może bardziej na coś swojego, tak? Bardziej na coś swojego postawić. I tego chyba ta wizja dotyczy. E, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować. E, I co Was blokuje? Blokuje Was siódemka buław. E, siódemka buław to jest asertywność. Siódemka buław to jest stawianie na swoim. To jest, e, obrona swoich przekonań, swoich pomysłów, swoich idei. E, tu jesteśmy wystawieni też na takie próby, tak? E, takie testy od życia, czy aby na pewno chcesz tego, czy aby na pewno masz w sobie wystarczająco siły, determinacji, by, e, doprowadzić ten projekt, cel do końca, tak? Więc tu Was może blokować, czy no może tak, może nie. Mm, nie jesteście jakby do końca otwarci na te nowe możliwości, bo świat to jest zakańczanie starych cyklów i otwieranie się na nowe, e, rzeczy, na nowe możliwości, tak? I tutaj jakby wy się może troszeczkę bronicie przed tym, to do was wchodzi, wbija się i, i dociera do waszej, e, intuicji, że tu się pojawia coś nowego, tu się pojawiają jakieś możliwości, e, tu może się kryć wasze spełnienie jakichś życzeń, e, jakichś marzeń, a z drugiej strony mówicie, nie, hola, hola, ale czy to mi da faktycznie to szczęście, czy to mi faktycznie da to spełnienie, czy ja jestem gotowy, czy ja jestem wystarczający, wystarczająca, tak? Mm, czy, czy, czy ja już mam to życie do końca poukładane, żeby tutaj, y, wkraczać w jakieś nowe drogi, nowe ścieżki? No i co może być pomocne dla Was? Co powinniście zrobić? Przede wszystkim posłuchać swojej, e, posłuchać swojej intuicji, e, bazować na, na tym, co wy czuje, co wy czujecie. Jeżeli dany kierunek, dana wizja jest no, mocno wam, wam gra w serduchu, to idźcie za tym. Idźcie za tym i, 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 i tyle, tak? Bo zamykajcie swoje stare sprawy, to, co wymaga dokończenia, dokończ, dokończajcie i, i otwierajcie się na nowe.
I stójcie w swojej prawdzie, nie, nie odwracajcie się do niej plecami, nie róbcie sobie stop, tylko po prostu e, brońcie tego, co jest dla was ważne, co jest dla was wartościowe, co, co niesie dla was jakieś spełnienie. Mm. Powiedziałabym też, e, abyście za mocno nie mówili wszem i wobec e, o tych swoich planach, bo mm, e, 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 e. Bo arcykapłanka to jest też tajemnica i czasami mówi o tym, żeby pewne rzeczy zatrzymać w tajemnicy, żeby o pewnych rzeczach nie mówić głośno. I tu mamy też siódemkę mieczy, która mówi o tym, że uciekamy przed czymś. No, mówi często o, o jakiejś manipulacji, o oszustwach, o, o kradzieży. Mówi, ale mówi też o tym, żeby działać w taki nieszablonowy sposób, żeby podejść do pewnych spraw z, z innej perspektywy, z innej strony, z innym podejściem niż jest to przyjęte ogólnie, żeby wykorzystać swój spryt, tak, aby pewne rzeczy przeforsować. To znaczy nie, nie działamy wbrew prawu, nie działamy wbrew, na szkodę innych, ale możemy zadziałać sprytnie, tak? Obejść pewne rzeczy w sprytny sposób, w taki, żeby nie zaszkodzić innym, ale żeby pomóc sobie. I tutaj przydatna będzie też, mówię, wasza mądrość, wasza intuicja, wasz wgląd. I to wykorzystajcie w tym miesiącu. W tle czytania mamy maga. Mag, mag wykorzystuje to, co ma. Mag wykorzystuje swoje zasoby, swoje dary, talenty, swoją wiedzę, swoje doświadczenie, mądrość. Mag to jest też nauka, zdobywanie tego doświadczenia, poszerzania tego doświadczenia i działanie w praktyce, czyli, czyli nie tylko siedzenie w głowie i wiecie, czytanie, czytanie, ale też wykorzystywanie tego, co, czego się nauczyliśmy do tego, żeby coś stworzyć, żeby coś zmaterializować, żeby coś wprowadzić do naszego życia, tak? E, macie dwójeczkę buław. Dwójeczka buław mówi o planowaniu, o zrobieniu kroku do przodu, naprzód. E, czyli nie, często w, w niektórych taliach jest pokazywane, że właśnie e, człowiek jedną nogą stoi jeszcze w przeszłości, a, a, a drugą już, już nieśmiało kieruje się ku przyszłości, no ale tak się nie da. Musimy dostawić tą drugą nogę z przeszłości do tej, która idzie w przyszłość, żeby ruszyć z miejsca. Tak to w tym miejscu stoimy, więc no tutaj jest taka rada, żebyście się zdecydowali, żebyście podjęli pewne działania, pewne kroki w związku z tą wizją, żebyście się już nie wahali, tylko żebyście zrobili sobie dobry plan działania, tak? Żeby to właśnie tak jak Cesarz też y, o tym mówi, żeby mieć taki plan działania, takie zorganizowanie, tak, żebyście byli przygotowani e, w pełni do tego, czego chcecie się podjąć. Paź kielichów, no, paź kielichów może mówić o miłych wiadomościach, o, o jakimś zaproszeniu, o jakichś takich towarzyskich tutaj, mm, e, o takim towarzyskim <laughs> spędzaniu czasu z przyjaciółmi, może dostaniecie od kogoś zaproszenie gdzieś. Warto, warto się wybrać, tak? Warto się wybrać, jeżeli dostaniecie takowe zaproszenie, czy jakąś miłą wiadomość. Paź kielichów to też jest takie pójście, zrobienie śmiało kroku. Dla mnie paź kielichów. Ja tak odbieram tą kartę w tym momencie. Jako takie pójście za swoimi marzeniami, za tym, co gdzieś nam w duszy gra i, i realizowaniu się, kochani, po prostu realizowaniu się na, na, na tej płaszczyźnie. Także, także tak to, tak to tutaj u Was wygląda. Mhm. Zobaczmy, jaka jest rada z talii Osho Zen Tarot dla wagi. Jaka jest rada z talii Osho Zen Tarot dla wagi? Jaka tu jest dla Was rada na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty? Integracja. No zobaczymy. E, dajcie mi chwilkę. Ja Wam chciałabym, żebyście spojrzeli na tą kartę. O, akurat pięknie się otworzyło na tym. I posłuchali teraz przekazu. Obrazem integracji jest Unio Mystica, połączenie przeciwieństw. Oto czas spotkania dualizmów życia doznawanych wcześniej. Zamiast nocy przedstawiającej się dniu czy ciemności dławiącej światło, widzimy, jak dualizmy współistnieją, tworząc jednolitą całość, nieskończenie promieniuj-, promieniując się w, w siebie, a każdy z nich w swej głębi zawiera nasienie tego, co jest jego przeciwieństwem. Orzeł i łabędź są istotami latającymi, pełnymi majestatu. Orzeł jest ucieleśnieniem siły i samotności. Łabędź ucieleśnia przestrzeń i czystość. Płynie spokojnie, zanurza się w uczuciach, w pełni zadowolony i kompletny w swej doskonałości i pięknie. Jesteśmy połączeniem orła i orła z łabędziem, mężczyzny i kobiety, ognia i wody, życia i śmierci. Karta integracji jest symbolem samotworzenia, nowego życia i mistycznego zjednoczenia, znanego też jako alchemia.
W człowieku jest konflikt. Jeśli nie zostanie on rozwiązany w nim, nigdzie nie może zostać rozwiązany. Polityka jest w tobie, między dwiema częściami umysłu. Istnieje bardzo mały pomost. Jeśli ten pomost zostanie zerwany w wyniku jakiegoś wypadku, wady fizjologicznej czy czegoś innego, człowiek dzieli się wewnętrznie, staje się dwiema osobami. Znane jest to jako schizofrenia, rozdwojenie osobowości. Jeśli ten pomost zostanie zniszczony, a jest on bardzo delikatny, rozdwoisz się. Będziesz się zachowywać jak dwie różne osoby. Rano jesteś bardzo kochający, bardzo piękny, wieczorem jesteś bardzo rozzłoszczony, zupełnie inny. Nie pamiętasz tego, czym byłeś rano. Jak możesz pamiętać? Wtedy działał inny umysł, a jedna osoba stała się dwiema. Gdy ten pomost zostanie wzmocniony na tyle, by dwa umysły przestały istnieć jako dwa i połączyły się w jedność, nastąpi integracja, krystalizacja. To, co George... O, ciężkie nazwisko. George Gur... Gur, <laughs> Gur, poczekajcie, Gurdjieff nazywał krystalizacją istnienia. To nic innego, jak tylko te dwa umysły stające się jednym. Wewnętrzne spotkanie aspektu męskiego z aspektem żeńskim. Spotkanie yin z yang, lewego z prawym, logiki z nielogiką, Platona z Arystotelesem. Jak Wam się podoba ta karta? Jak Wy ją rozumiecie? Jestem bardzo ciekawa. Jeśli będziecie chętni podzielić się w komentarzu, jak to z Wami tutaj współgra, to, to będę bardzo wdzięczna, ponieważ ja jestem osobiście zachwycona tą talią. Co ja Wam mogę powiedzieć? W odniesieniu do Waszego czytania mogłabym powiedzieć, że należy tutaj zintegrować chęci z działaniem. <laughs> Po prostu, tak? Żeby ta Wasza wizja zaistniała w rzeczywistości, bo nie wystarczy tylko myśleć. Żeby coś zaistniało, trzeba działać. Czasem trzeba połączyć właśnie te przeciwieństwa, tak? Spojrzeć troszeczkę z innej perspektywy. Dualizm w naszym świecie jest pewnego rodzaju troszeczkę niezrozumieniem istoty, ale nie będę o tym teraz mówić, kiedyś sobie o tym może porozmawiamy, może zrobię takie pogadanki luźne na temat pewnych rzeczy, jak ja to rozumiem, ponieważ uważam, że każdy z nas ma prawo do tego, żeby ten świat rozumieć na swój sposób. Eee, aczkolwiek w różnych książkach znalazłam potwierdzenie na swoje, na swoje jakby widzenie tego świata. I to, co na przykład możemy postrzegać jako złe okoliczności naszego życia, tak naprawdę mogą być największym błogosławieństwem i szansą do tego, żebyśmy to życie e, zmienili, przemienili, transformowali do, do czegoś dużo lepszego niż mieliśmy dotychczas, więc nazywanie czegoś pierwotnie, że coś złego nam się przytrafiło, może w końcowym efekcie, mówię, zostać nazwane błogosławieństwem. To jest jakby taka integracja, że coś nie przytrafia się tobie, tylko dla ciebie.
I pomyślcie sobie nad tym, co należy w waszym życiu zintegrować. I teraz pomyślcie sobie pytanie. Ja wylosuję trzy karty z, tutaj z, z anielskich odpowiedzi. I zobaczymy, co wam tam wyjdzie ciekawego. Macie teraz chwilkę, pomyślcie sobie pytanie, skoncentrujcie się na tym pytaniu i wybierzcie sobie jedną z trzech kart. Możecie sobie zatrzymać też ten film, jeżeli będzie taka potrzeba, aby dać sobie chwilkę czasu. Dobrze. I tak. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Jedyneczka. It's up to you. To jest takie przesłanie, że to jest jakby wznoszące dla ciebie. To jest coś, co wzniesie cię być może na wyższy poziom zrozumienia, doświadczenia, tak? Jest to coś dobrego dla ciebie, to o co pytasz. To jest coś, co da ci szansę rozwoju. Dwójeczka. No nie wierzę. <laughs> W każdym znaku praktycznie wychodzi ta karta. Komunikuj się jasno i klarownie. Komunikuj swoje potrzeby, swoje obawy, swoje lęki jasno i klarownie, czyli nie zamiatamy pod dywanik, nie udajemy, że czegoś nie ma. Jeżeli coś jest, jeżeli coś czujecie, że ma być wypowiedziane, to ma być wypowiedziane w sposób jasny i klarowny, nieokrężny. Jeżeli komunikujecie się z innymi, to, to mówcie. Mówcie po prostu jasno i klarownie. Co czujecie, co potrzebujecie, co wam się nie podoba, co wam się podoba, co możecie zrobić, a czego nie możecie zrobić i tak dalej, i tak dalej. Eee, czyli, czyli, no, czyli po prostu, tak? Jasno i klarownie. Jeżeli o coś, o co pytacie, to ma być tutaj jasna i klarowna komunikacja, jasna i klarowna intencja, jasne i klarowne działanie. E, trójeczka. Przebaczenie, kochani. Przebaczenie. Wybaczenie. Wybaczenie sobie, wybaczenie innym, wybaczenie tej sytuacji. E, to, o co pytacie, wymaga wybaczenia. Wybaczenie jest potężnym narzędziem też do transformacji. Chciałam wam tylko powiedzieć. E, macie piękne metody wybaczania metodą Colina Tippinga, czyli radykalne wybaczenie, radykalne samowybaczenie. Posłuchajcie sobie o tym. Genialna metoda, naprawdę zmienia, zmienia w ogóle no, życie, sposób życia. Jest, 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 jest to naprawdę super, super pomysł dla siebie, jeżeli coś wymaga tego wybaczenia. E, jakie znaki zodiaku będą dla Was sprzyjające w lutym? Wodnik, E, bliźnięta i lew. Wodnik, waga, bliźnięta. Nie. Wodnik, e, bliźnięta i lew. Przepraszam Was, bo już przy którymś czytaniu to już człowiek się troszeczkę miesza. E, no i tyle, i tyle, i tyle miałam Wam dzisiaj do przekazania. Mam nadzieję, że coś wniesiecie z tego, z tego czytania. Dajcie mi znać w komentarzu, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, bo chcę zobaczyć, jak, jak ten powrót mój tutaj do Was przebiega, czy, <laughs> czy, czy ta moja nowa talia jest ze mną kompatybilna, jak, jak ona tu ze mną współpracuje, jaki daje Wam odczyt, czy to się z Wami w jakiś sposób zgadza. Co myślicie o tej karcie, o tej talii? E, o talii to nie, no bo tylko jedną kartę poznaliście, ale co, co myślicie o tych przekazach, czy, czy chcielibyście to, abym w następnym czytaniu też ujęła ten przekaz Osho Zen Tarot. E, cóż, życzę Wam cudownego lutego, podjęcia decyzji, podjęcia działania i, i no, kreowania tej swojej rzeczywistości wedle Waszej wizji. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa.